Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to koniecznie zasubskrybujcie kanał. Cześć wszystkim, z tej strony Szanella, wasza ulubiona youtuberka. Nie? Okej, mam nadzieję, że już zasubskrybowaliście kanał i zostawiliście kciuka w górze, ponieważ dzisiaj mam dla was dwadzieścia dwa teksty na zgaszenie nauczyciela. Pamiętajcie, że filmik jest tylko i wyłącznie w celach humorystycznych. Nie namawiam, żeby tak mówić i zwracać się do nauczycieli. Liczy się dystans i dobra zabawa. Także przejdźmy już do filmiku. Ach, witam was ponownie. I co? Postrajkowała sobie pani i teraz wstyd do pracy wracać, tak? Amanda, dlaczego masz w dyktandzie te same błędy, co twoja koleżanka? Bo mamy tego samego nauczyciela od języka polskiego? Jak nazwać nauczyciela bez nerwicy? Bezrobotny. Dzieci, odpowiedzi zaznaczamy ptaszkiem. Yy, a można długopisem? Amanda, do tablicy. Ale ja nie chcę. No na co czekasz? Chodź! Nie można rozmawiać na lekcji, ani chodzić po klasie, także zostaję tu. Nie no, do dyrektora. Ale dyrektor wyszedł, wystraszył się pani. To do wychowawczyni. Wychowawczyni nie ma. Chora jest. Boże dziecko, do kąta. Wszystkie kąty zajęte. Wstawiam ci uwagę. W telewizji jest taki serial, więc możemy pooglądać. <laughs> Koniec. Dzwonię do twoich rodziców. Nie ma moich rodziców, są na wakacjach. Zresztą przyjaciół pani szuka, czy co? Magdalena, proszę nie rozmawiać. Proszę pani, ale w końcu to Magda czy Lena nie ma gadać? Proszę pani, proszę pani, mówi się rękami czy rękoma? Rękami. Nieprawda, bo ustami. Ha. Och, no co to jest, Amando? Stać cię na więcej. Tak, ale zapomniałam portfela. Amanda, do tablicy. Dziunia, nie jesteś moim szefem. Pozdro dla kumatych. Amanda, dlaczego znów jedynka? Pani to już powinna dobrze wiedzieć, że ja jestem totalną zapominalską. Bo skoro zeszytu zapomniałam, zadania domowego zapomniałam, to i ściągi też zapomniałam zrobić. Drogie dzieci, przez jakie U piszemy umysł? To zależy, czy chodzi o panią, yy, czy o mnie. Yy, nie rozumiem. W moim przypadku przez U otwarte, bo mam otwarty umysł. Ale u pani to już raczej będzie przez O z kreską.
To może następne zadanie zrobi nam kolega z ostatniej ławki. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz. Czemu wy tyle gadacie, dziewczyny? No wie pani, szkoła to też czas na pogłębianie nowych znajomości, czyż nie? No, niby tak. No właśnie. Proszę pani, mogę dostać karę za coś, czego nie zrobiłam? Oczywiście, że nie, Amando. A dlaczego pytasz? Bo nie odrobiłam pracy domowej. Kto wie, co robili Polacy podczas wojny? Walczyli! Dobrze, piątka! Niech pani przybije! Hmm? Dzieci, z czego składa się komórka? Z aparatu, pstryczka, no i innych. Amanda, dostajesz uwagę w tej chwili! A gdzie podpisać? Dlaczego odrabiasz pracę domową w szkole? Bo przecież szkoła jest moim drugim domem. Dlaczego masz takie niskie oceny? Bo szkoła jest jak Biedronka. Codziennie coraz niższe oceny. Zrobił ktoś z Was zadanie domowe? Ja zrobiłam! Ale przecież na tej kartce nic nie ma. Ale pani wie, że to jest zadanie wykonane prawidłowo. Jak je mogłaś zrobić? Przecież tu jest pusta kartka! No bo to zadanie jest po prostu niewidzialne. Kto mi powie, jaki był wczoraj projekt? Projekt Lady! Wczoraj leciał w telewizji, oglądałam. Ej, wy tam, bo was zaraz porozsadzam. A co pani Bin Laden jest, czy co? Dzieci, jestem nauczycielem. Nie obchodzą mnie pani błędy życiowe. Także mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, bo tyle, ile wy prosiliście o tego typu filmiki, to się w głowie nie mieści, także dziękuję Wam i napiszcie w komentarzu, kogo gasimy kolejnym razem, czy nauczycieli, czy rodziców. Jeśli macie pomysły na teksty, na zgaszenie, to również je napiszcie w komentarzu, bo pomysły się kończą, a nie ukrywam, że bardzo korzystam z Waszych tutaj przykładów, no i to mi pomaga, żeby nagrać tego typu odcinek. Również zapraszam Was na mój Instagram, ponieważ tam bardzo dużo się dzieje. Teraz trwają dwa rozdania, w którym możecie wygrać voucher do stylizacji na rzęsy oraz voucher na peeling chemiczny. Także po majówce myślę, że warto sobie jeszcze taki relaks tutaj zafundować, a możecie wygrać, także zachęcam, obserwujcie mnie, będzie mi bardzo miło, jeśli odwiedzicie również mnie tam. A tymczasem ja się z Wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmiku, nie zapominajcie o subskrypcji, łapce w górze, no i komentarzu. Buziaki dla Was, pa pa! To do, to do, do. <laughs>